Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Pod tymi maseczkami z pewnością kryją się uśmiechy. Ci animatorzy oraz przedstawiciele lubuskich instytucji edukacji i kultury to zwycięzcy tegorocznego konkursu na najlepszy projekt w ramach programu Bardzo Młoda Kultura.
Były różnorodne, one są skierowane do dzieci i młodzieży województwa lubuskiego, ale były innowacyjne, no i też była pewna trudność, bo grantobiorcy musieli przewidzieć dwie wersje w związku z epidemią.
Specjalna komisja wyłoniła 9 zwycięskich projektów. Wszystkie zostaną zrealizowane jeszcze w tym roku, w zależności od zaleceń, na żywo lub przez internet.
Trzeba być przygotowaną na kilka opcji, bo tak naprawdę pandemia trwa, nie wiadomo, w którą to pójdzie stronę, a projekt będziemy realizować dopiero za jakiś czas.
To jest to ryzyko, że nie będziemy mogli zorganizować wystawy albo nie będzie dostępu do galerii, czy też nie będziemy mogli spotkać się z uczniami.
Pytanie, jak pisze się projekt w niepewnych czasach pandemii?
Prosto, dlatego że jest na nie troszeczkę więcej czasu i można poświęcić na doszlifowanie projektu ten taki odpowiedni czas. Natomiast trudno, bo wiadomo, że mogą się pojawić z tym komplikacje. Nasz projekt został dostosowany do czasu pandemii.
W naszym przypadku jest to konkurs poświęcony postaciom ludzi, którzy są związani z Krosnem Odrzańskim. I ten konkurs chcielibyśmy rozgrywać jakby w dwóch możliwościach. Po pierwsze na żywo, jeśli będzie taka możliwość jesienią, tudzież w internecie i w całości taki konkurs jesteśmy w stanie przeprowadzić.
Autorzy projektów po czasach domowej izolacji, tak jak wszyscy, są spragnieni kontaktu z naturą. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będą animować lokalne społeczności na świeżym powietrzu.
W tym roku zabieramy do lasu, po to, żeby pokazać cuda, jakie kryją się w lesie, po to, żeby porozmawiać o drzewach, o sile, jaką daje nam przyroda i o tym, żeby ta przyroda i drzewa zainspirowały nas do twórczości, do własnej kreatywności.
Inni idą krok dalej i zapraszają na wycieczkę. Oryginalną jak na XXI wiek, bo taborem cygańskim wzorem lokalnych bohaterów.
Taką osobą właśnie była cygańska literatka Papusza i dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby wyjść poza teren naszego parku, poza mury naszego obiektu i pojechać takim kulturalnym taborem w nasz mały żagański świat.
Jedne projekty pielęgnują lokalne tradycje, inne chcą zgłębić te odległe i kuszą na przykład kulturą Japonii.
Będą to warsztaty plastyczne związane m.in. z ikebaną, czyli japońską sztuką układania kwiatów. Będą to także działania teatralne związane z teatrem japońskim, jak również teatrzykiem Kamishibai. Będzie też pokaz japońskiej sztuki walki i opowieści o samurajach.
Stworzymy dwa wyjątkowe spektakle, które będą odzwierciedleniem legend o strzelcach krajeńskich.
Uczestnicy zajęć i warsztatów zorganizowanych w ramach projektów będą musieli wykazać się kreatywnością i precyzją. Młodzież i dzieci staną przed nie lada zadaniem.
Za zadanie będą miały oni wytworzyć instrumenty muzyczne, amatorskie z surowców naturalnych. Wszystko odbędzie się pod okiem profesjonalnych instruktorów, którzy zajmują się muzyką na co dzień, grają w filharmonii również zielonogórskiej tutejszej. Następnie będzie trwała nauka na tych warsztatach grania na tych instrumentach muzycznych. Spróbujemy ich nauczyć utworów ludowych, które są bardzo zapomniane.
Umowy z grantobiorcami już podpisane. Teraz czekamy na realizację projektów. Jedno jest pewne, możemy liczyć na różnorodność i rozwijanie talentów.